Bardzo wrażliwa w postrzeganiu ożywionej i dynamicznej codzienności. Świadoma także jej relacji z czasem. Owładnięta kolorem, który w cugle ujęty warsztatu abstrakcją maluje się wymowną. I nie pozostaje tylko w dwuwymiarze płótna, ale z trójwymiarem także się spotyka. Oto opowieść o przygodzie i zmaganiu się z paletą, płaszczyzną i przestrzenią. Poznajmy Agatę Czeremuszkin-Chrut.
Jeśli chodzi o sam tytuł, to jest to wystawa, która troszkę inaczej podchodzi do mojej twórczości, do tego jak pracuję. W tym momencie pomyślałam sobie, że motywem, który tak spaja wszystkie moje działania, jest kolor. Oprócz tego, że zawsze interesowały mnie takie cechy bardzo biologiczne, czy kiedyś w sumie do tej pory inspiruję się figurą ludzką. Może to troszkę idzie bardziej w kierunku abstrakcji, ale człowiek jest cały, cały czas obecny. Część obrazów, które mogą Państwo zobaczyć na wystawie, powstała w czasie pandemii. Wtedy byliśmy w takim nastroju zagrożenia i także te obrazy są utrzymane w ciemnych barwach. Jest tam sporo biologiczności. Mam nadzieję, że te łączniki i te ukryte tropy będą jakoś widoczne także dla widza, nie tylko dla mnie. W pracy zwykle kierowałam się intuicją i moje realizacje do tej pory były takie mocno wrażeniowe. Mimo tego, że pojawiała się tam silna koncepcja i budowałam serię obrazów właśnie na podstawie jakiejś idei. Tak to było na przykład w przypadku prac odłamki, które możecie tutaj częściowo zobaczyć. Jednak w pewnym momencie chciałam potraktować szerzej ten temat i zainteresowałam się kolorem. Kolor właściwie jest ze mną od zawsze. Uważałam, że stanowi jeden z głównych, o ile nie główny element mojej pracy.
Natomiast kolor jest jak zwykle kontrowersyjny i tak było od wieków, kiedy trwał spór między rysunkiem a kolorem. Rysunek był wyrazem idei, pomysłu, koncepcji, natomiast kolor zawsze był taki kobiecy, dekoracyjny i no, nawet momentami mogłabym powiedzieć, że był powodem do wstydu, bo wypadało wszystko opierać na rysunku. Oczywiście później w ciągu wieków to się zmieniło, ale sama na siebie przyłapałam na tym, że kolor nieraz potrafił zwieść mnie na manowce i potrafiłam popłynąć kolorem, zupełnie się w tym czasami gubiąc. Bryły stanowią moją pracę doktorską. Jest to utwór właśnie poświęcony kolorom. Składa się z 12 elementów, można je ze sobą dowolnie ustawiać. Tak naprawdę mogłabym go też rozwijać w nieskończoność, ponieważ barw w przyrodzie jest oczywiście nieskończona ilość. Seria brył inspirowana jest naturą, inspirowana jest upływającym czasem i jego destrukcyjnym wpływem na wszystko, co nas otacza. Poszczególne kolory są zaprezentowane w taki sposób, jakbym chciała zimitować właśnie działanie destrukcyjnych jakichś sił natury, powiedzmy deszczu, śniegu, wiatru. Te rzeczy są fascynujące, ponieważ jest w tym jakaś ukryta estetyka. Z perspektywy czasu widzę, że właśnie takie ukryte piękno czy piękno w brzydocie to jest to, czego szukam. Jest 12 elementów pogrupowane w 4 zestawy. Barwy podstawowe, pochodne, kolory ziemi i niekolory. Na wystawie będzie można dotknąć każdej z nich, będzie można obejść i doświadczyć jej tak bardziej fizycznie, do czego zachęcam. Więc wystawa ta jest takim podsumowaniem mojej walki z kolorem, podsumowaniem i autorefleksją, czym tak naprawdę kolor dla mnie jest i czy mogłabym bez niego malować.